Hej, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na tym kanale. No więc tak. Czekajcie. Odpiszę moje koleżance. Dobra. Więc to jest moje konto, to jest mój kanał i nagrywałam już kiedyś, tylko że zmieniłam kanał, ponieważ tamtego kanału bardzo nie lubię. Nie wiem dlaczego. Dobra, więc czekajcie. Zacznijmy może od oprowadzenia mojego konta. Mam 418 znajomych. Możecie mnie zapraszać. Oczywiście mam tyle w skarbonce Fame. Dzisiaj nie odpróżniłam, chyba że tylko rano opróżniłam. Czekajcie. Dobra. Więc pokażę wam mniej więcej ubrania. Nie wiem, dlaczego tam mam taką animkę. Aha, super. Tutaj mam takie mniej więcej ciuchy. Mam te sukienki ogniste. Tutaj te musiałam pokupywać do awardów. Tutaj mam dużo też. Tak mniej więcej mam strój banana. O nie, o nie, o nie. Dobra. Kurczę, okej. Tak mniej więcej to tak wygląda. No tutaj mam dojdę do dobra. Więc tak, napiszę, że nagrywam. Chociaż wątpię, żeby ktoś o tej godzinie mi napisał hej YouTube. O, super, dzięki mi dobra. Powiedzcie YouTube. Okej. Ogarnę tylko znajomych. Dobra. Okej. Adam. Bardzo Cię pozdrawiam, Karolina. Bardzo Cię pozdrawiam. Bardzo Cię pozdrawiam, Karolina. Bardzo Cię... Nie mogę dać. Czekajcie. Okej, dobra, musiałem tam skasować jedno okienko. O, jest pierwszy YouTube, więc super, cieszę się. Pozdrawiam Lilka 90456. Pozdrawiam. Będę odpisywać przez jakiś czas, gdy będzie się powiększy. Ilość YouTube ogólnie jest teraz osób online 26, jest godzina troszeczkę późna, ponieważ... O! Barbianka, pozdrawiam Barbianka 608. Nie wiem dlaczego.
Okej, przepraszam za mój katara, ale jestem po chorobie i tak. Okej, więc to jest mój komplet, taki sam jak ta. Wiecie. Dobra, przepraszam, że jak wiecie, w telefon zerkam, ale mój koleżanka mi pisze. Tak. Na nagraniach prawdopodobnie, no ogólnie nie będę miała telefonu zazwyczaj, dobra. A więc pokażę wam takiego arta, którego zrobiłam dla Karoliny. Tutaj możecie zobaczyć. O, tu w słuchawkach słyszę. Napiszę, że nagrywam. Nagrywam. I cię pozdrowiłam. O nie, o nie, o nie, źle napisałam. Pozdrowiłam. Dobrze. No tutaj możecie mniej więcej powiem wam tytuł piosenki Zosia, więc może ktoś kojarzy. Tam tutaj możecie sobie przeczytać, zastopować. I tutaj możecie zauważyć, ona ma jaśniejszą skórę ode mnie. I gdy możecie... Ojej. Pozdrawiam, Karolina pozdrawia YouTube, więc pozdrawiam Ciebie też. Dobrze. No i możecie zobaczyć, że tutaj jest jaśniejsza dłoń, a tutaj jest taka ciemniejsza i tak właśnie dopasowałam. I to jest w sumie, a to ona. Tak sobie wymyśliłam. Dobra. O, a tutaj ona dla mnie zrobiła. Możecie sobie zastopować. O, tak, właśnie możecie sobie zastopować. I no, przeczytać. Ojej, sorry. Ojej, no, myślę, że przeczytacie. Aha, i mam na imię Maja, więc tutaj...
Tak. Dobra. Dostałam. Nie wchodzić, tak. Ojej, co ja dostałam? No. Ogólnie pozdrawiam tutaj Asię, no jeszcze Asię pozdrawiam, pokażę wam. O tutaj, tak. Kociaki Asi, tak. Ja nie zakładam hashtagów, bo to nie mam ochoty. Zobaczcie, jak ona tutaj wygląda. Ło, ale patrzcie, ile ona zablokowała osób, więc... Ogniste. Ogniste. Loreta. Usuwam osobę z komentarzy, to niedługo dodam nowe sukienki. Wydałam na to w Louis Starcoins Daj Grafa. Czy będzie 250 love i losują? Została tylko jedna, która została. Aha, to czarna. No powiem wam tak, że jeśli chodzi o te, no to ja mam takie cztery. Mam niebieską, mam czarną, mam białą i mam taką pomarańczową. Czekajcie. Też właśnie wydałam na to 10 tysięcy, miałam dużo Starcoins i wydałam na to. No, ich teraz nie używam, więc wiecie. Dobra. Przepraszam, ale mam lizaka. Godzina jest taka. Tak, jak gdyby ktoś się pytał. Ej, to się leczy. Ha, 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 ha. Naprawdę bardzo się cieszę, że ci niby ktoś chodzi na konto. Ja w takiej osoby nie wierzę, że ktoś chodzi na konto. Dobra, no kupiłam dzisiaj taką animkę. I taką. Ale ja mam... No, stop tą, bo taką ma Asia. Da, jaka Asia? Ej, Karolina. Misiu. Sorry, przepraszam was bardzo. Lecz mój malutki. Pozdrawiam Kara A002. 2. K R A A 0022. Ok. No więc tak, tyle mam Starcoins. Miałam dzisiaj 21 tysięcy, no ale wydam na tę animację. No już czułam troszeczkę... Ojeju, ojeju! Pozdrawiam Anais 112. Pozdrawiam ciebie.
Ojeju. Pozdrawiam, dam ci inną minkę. Ojeju, przepraszam, coś mi się stało. I pozdrawiam Mati Sek 2021. Pozdrawiam. Dobra. Chciało mi się tej minki, nie wiem dlaczego. Dobra, coś mi tutaj odpisałaś? Jaki kanał? Jeszcze nie ma filmów. Ja, bo jak się nazywa twój kanał, bo zapomniałam. Mam nowy. Tak, mam teraz nowy kanał. Aha. W kole... Niepotrzebne ciuchy? Gdzie jest od hakerów? Okej. To ja jej napiszę i zaraz do was wracam. Okej. Tak, pozdrawiam Anais 112. I naprawdę jestem zaskoczona bo takim wrażeniem Hey YouTube. Naprawdę jestem zaskoczona, po prostu wow. Tak, na Movie Star Planet mam już VIP-a od chyba 2 tygodni. Będzie. O to one tylko mi 2 tygodnie zostały VIP-a. O nie, mam już tyle, ponieważ skoro nagrywasz to... Aha, komu ja miałam dać wreszcie tego? Subować. Dziękuję. Dziękuję. Aż teraz ci dam. Nic nie ma. Najpierw sam. Zaraz. Dobrze jestem i przepraszam, że odcinki są bez montażu, ponieważ aktualnie teraz coś mi się dzieje. I coś się dzieje, dobra. Wezmę, dam prezent jej. Coś. O Jezu, jakie ma drogie rzeczy na liście. Oj, <laughs> przepraszam, patyczkiem tak krzesło. Dobra, co mogę ci tu dać? Sukienki ogniste na pewno się nie mam. Poczekajcie. Muszę usiąść. <laughs> Dobra. Nie wiem co. Mogę ci tu dać. Mogę ci dać te budki. Bo i tak, i tak ich nie lubię. Więc mogę ci je dać. Proszę.
Proszę. Tak. Dobra. Ojeju, ojeju, ojeju. Dobra. Tak. I to będzie prawdopodobnie we wtorek odblokowane. Masz jeszcze parę rzeczy. Nie. Proszę nie proście mi non stop o prezenty, bo ja daję takim ubogim na Movie Star Planet. Możemy sobie wreszcie wejść na czat. Mamy tylko 2 minuty, mogę jeszcze nagrywać, więc bardzo Was przepraszam. No nie wiem, tutaj nie pójdę raczej. Nie wiem, gdzie mogę pójść. Możemy pójść do centrum handlowe, żeby każdy mógł pójść. Może nie, nie chcę tej animki. Nie biorę, że nagrywam. Nagrywam. Okej. Okej. Okej, więc chyba już będę ten odcinek kończyć. Dobra, więc to by było na tyle. Więc trzymajcie się, no i cześć.